Cześć moi drodzy, z tej strony Kaśka i witam Was na kanale DrawaOpowiada w jedenastym vlogmasie. Już niedługo i będziemy w połowie odliczania dni do świąt. Kto się nie może doczekać? Dajcie proszę znać w komentarzu. A tymczasem zapaszcie sobie pysznej, gorącej herbatki i zapraszam Was do oglądania dzisiejszego odcinka. A co dzisiaj? Dołączymy do wyzwania kamijami Marty Bilewicz, koniara też człowiek, i skomponujemy sobie swoją kosmetyczkę. Także usiądźcie wygodnie i zapraszam. Wprowadźmy sobie trochę świątecznego klimatu. Choinkowa świeczka z brokatem musi być. I tak, w pierwszej kolejności do swojej kosmetyczki dam lusterko, no bo co to za kosmetyczka bez lusterka? Zawsze trzeba sprawdzić, czy się przypadkiem nie ma błota na twarzy albo siana we włosach, bo słomę w butach to raczej zauważymy bez lusterka. No i oczywiście zabezpieczenie na te dni, bo głupio jakby nas tak wzięło z zaskoczenia, a my nie będziemy przygotowane. Co tam jeszcze sobie dodamy do tej kosmetyczki naszej? Rękawiczki. Może to jest trochę za bardzo apteczka, ale wydaje mi się, że w kosmetyczce też warto mieć chociaż jeden zestaw rękawiczek lateksowych. Plasterek. Tak jak już mówiłam na którymś vlogmasie, nigdy nie wiadomo, czy się gdzieś nie przetniemy albo nie zedrzemy sobie naskórka. No i do plasterków obowiązkowo coś przeciwbólowego, bo jak sobie złamiemy paznokieć albo rozetniemy paluszek, no to lepiej mieć czym to zakleić. Krem do rąk, ważna sprawa. No ja wzięłam z Jop. Lubię tą firmę, szybko się wchłania, to też jest plus i ładnie pachną. No koniara jak wychodzi ze stajni, to warto, żeby dobrze pachniała, także dezodorant w kremie. Ten pachnie dość cytrusowo, ale wzięłam taki, bo jest mały, także do każdej kosmetyczki się zmieści. A myślę, że warto mieć taki gadżet przy sobie, nawet w stajni, bo to czasami się wybieramy w różne miejsca, później niekoniecznie do domu. Chusteczki nawilżane i do dezynfekcji. Myślę, że to też jest ważna sprawa, zwłaszcza że w nie każdej stajni jest ciepła woda i mydło, żeby umyć ręce. Preparat do dezynfekcji rana. I on, z tego co czytałam, też jest na ugryzienia owadów, także bardzo fajna sprawa. Krople do oczu. Może nie każdemu, ale mnie niestety czasami oczy wysychają, zwłaszcza jak noszę szkła kontaktowe, także w mojej kosmetyczce będą też krople do oczu. Można byłoby je zastąpić solą fizjologiczną, ale wybrałam krople. Pomadka do ust. U mnie podstawa i coś, z czym się nie rozstaję, bo u nas bardzo wieje i mi przez to usta pękają, pieką, więc pomadka ochronna musi być. Musi, musi.
No i coś dla głodnego brzuszka. Nie tylko zadbajmy o koński brzuszek, ale też szkoda, żebyśmy my chodziły głodne, także lepiej mieć zabezpieczenie. No i poza dezodorantem dobrze mieć też czym się prysnąć, żeby ładnie pachnieć, także woda toaletowa w mojej kosmetyczce też się znajdzie, bo dezodorant jedno, ale żeby nie ciągnęła się za nami woń końskiego zapachu, to warto ją zamaskować czasem czymś, co ładnie pachnie. Rzućmy sobie okiem na to, co w sumie skomponowałam i skompletowałam do mojej własnej kosmetyczki. Czy jest coś, co wy byście dodali albo zmienili? Mógłby się w sumie tutaj znaleźć jeszcze krem z filtrem, ale jest u nas ostatnio tak strasznie zachmurzone niebo i jest ciemno w dzień, że wy- wyleciało mi to z głowy, a najwyżej w razie potrzeby użyję tego z doktora Horsa, który był w kalendarzu adwentowym. Na koniec musimy zgasić świeczkę, co by kotki się nie podpaliły. I myślę, że możemy przejść do studia i otwórzmy sobie okienka w kalendarzach adwentowych. Najbliżej pod ręką mamy herbatki, więc zobaczmy, co się skrywa w okienku numer czternaście. Dobrze liczę? Jakaś czarna herbata. Szczerze nie jestem fanką, bo bardzo wysusza gardło. Wolę się napić albo owocowej, albo po prostu zwykłej wody mineralnej. I zobaczmy, co tam w kalendarzu z Glam Shopu słychać. Czy to znowu będzie puste okienko? Tak, puste okienko znowu. Chyba tracę cierpliwość do tego kalendarza, szczerze mówiąc. No. I nie jestem pewna, ale chyba otworzę dzisiaj całe, bo ileż można otwierać okienek i za każdym razem one są puste. Trochę przykro. I doktor Horse. O, popatrzcie, moja koszula się wpisuje w kolory z doktora Horsa. Czyścioch. Preparat do czyszczenia i pielęgnacji sprzętu jeździeckiego. Fajnie, fajnie. Przetestuję i myślę, że nawet zrobię test. Porównamy sobie doktora Horsa do Magic Brusha. To, co było na początku w kalendarzach. Otwórzmy sobie okienko z kocimi smaczkami. I co tu mamy dzisiaj? Królik z kurczakiem. I drugi kalendarz ze smaczkami. I znajdziemy tam, tylko znajdźmy najpierw okienko, bo znowu kotki usiadły i powciskały. Okienko znalezione, tylko teraz wydobądźmy. Wydobądźmy? Nie. Wyciągnijmy to, co tam jest w środku.
I mamy tuńczyka. Myślę, że kotki będą zadowolone. Dalóweczka już zaakceptowała, zatwierdziła smak. No i w kalendarzu świeczkowym mamy świeczkę o zapachu świątecznym i kolorze w sumie też świątecznym. Dalóweczka zatwierdza. I co nam jeszcze zostało? Only Bio i Elfa? Jakoś tak. To zobaczmy, co mamy w Only Bio. Znajdźmy sobie okienko z numerem czternaście. Prawdopodobnie jest pod kocim siedzeniem, ale zaraz się to okaże. Czy jest tam numer czternaście? Nie. trzynaście, sześć i dwadzieścia. Czternastka jest po lewej. Znowu baton. Chyba to lewe skrzydło jest całe w słodyczach. Pawełek. Dobra. I został nam Elfab. Tak, tak. I co my tu mamy? Magic Brush. I jest to, co tu mamy? Coś do skór. Mhm. Smar do skór. No to jednym wyczyścimy, drugim wysmarujemy. Dość ciekawy zestaw, ale przyznaję, że z Magic Brusha już miałam produkty. Są one dobre, ale czyściocha jeszcze nie miałam. Są to w ogóle pierwsze produkty od doktora Horsa, które, które kupiłam. I podsumujmy sobie, co Wam się dzisiaj najbardziej podobało w okienkach. A tymczasem bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeszcze tam kotki muszą pozatwierdzać, widzę. I do zobaczenia jutro. Dzięki. Pa!